Wsparcie jest możliwe, bo samorząd miejski w Kołobrzegu opracował, przyjął i zatwierdził program leczenia niepłodności metodą zapłodnienia pozaustrojowego dla swoich mieszkańców na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. To trzeci rok z rzędu, kiedy Kołobrzeg sięga po pomoc na in vitro z budżetu Urzędu Marszałkowskiego.
Bardzo się cieszę, że Kołobrzeg, również wczoraj podczas sesji również i Koszalin taki projekt uchwały, taki, taką uchwałę podejmowaliśmy, więc w kwocie dla każdej jednostki po pięćdziesiąt tysięcy, bo taką wnioskowały, więc mam nadzieję, że, że będzie skutek dobry, bo jak wiemy po zeszłorocznym mamy, mamy młodych mieszkańców już pierwszych, więc, więc warto, warto inwestować w ten sposób w rodzinę.
Przyznana kwota wsparcia pozwoli w Kołobrzegu na zrefundowanie każdej parze zakwalifikowanej do programu in vitro jednokrotnej procedury medycznej do kwoty pięciu tysięcy złotych. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Kołobrzeski Samorząd Miejski przeznaczył na ten cel w sumie sto tysięcy złotych, z czego połowę w tej kwocie stanowi właśnie dotacja Urzędu Marszałkowskiego. Dofinansowanie umożliwi wykonanie dwudziestu procedur.
Z moich informacji, które mam, w zeszłym roku rzeczywiście kilkanaście par skorzystało z tego programu. Sukcesem, a więc takim, bo o sukcesie można mówić wtedy, kiedy dzieciątko się urodzi zdrowe, tak? To, że, że dojdzie do zapłodnienia i um, przyszła mama jest w ciąży, to jeszcze, że tak powiem, nie, nie można ogłaszać tego jako sukces. Sukcesem jest, kiedy rodzi się dziecko zdrowe, ma dziesięć stopni w skali Apgar, więc wtedy jesteśmy no, naprawdę zadowoleni, że wszystko powiodło się, a zwłaszcza rodzina jest szczęśliwa.
Dofinansowanie ze strony miasta jest możliwe w przypadku tych par, które są posiadaczami Kołobrzeskiej Karty Mieszkańca. W Kołobrzegu jak dotąd z programu skorzystało siedem par.